Dużo jest pytań o Papałę. Kto zabił Papałę?
Więc tak, możliwości zabójstwa Papały już było tyle, że nawet chcieli biznesmena ściągać ze Stanów Zjednoczonych. Okazało się, że to jednak wszystkie były fałszywe tropy.
Mhm.
Myślę, że prawda jest najbardziej banalna, którą teraz okazało się, bo z tego co ja wiem, że jeden ze świadków koronnych przez prokuraturę był sprawcą. Nie, tylko mówię, co wiem ze słyszenia. A jeżeli opowiedział historię, która jest możliwa. Złodzieje samochodów kradli samochód a Papa jako ten społecznik mógł zobaczyć to i zwrócić uwagę, a oni nie wiem, albo byli amatorami, albo spanikowali, bo to było, nie wiem, nie wiem, jakieś spiski, które one sobie wymyślili, wszystkie okazały się fałszywe. Podobno miał też wydać zlecenie Baranina, nawet nie wiem, czy on...
Przepraszam, przerwę ci. Gorąco ci?
Nie, czy wiedzą, co to jest Baranina. Baranina to jest taka osoba najmniej znana, ale jedna z najwięcej, że tak powiem, za kulis robiła. Wydała zlecenia zabójstw i inne sprawy. Na przykład jedna z osób poza Polski też wydała zlecenie zabójstwa naszego ministra. Słyszałeś się? Nie.
Nie.
Nie słyszałeś, że minister dostał w łeb dwie kulki?
Nie.
Nie. No to zrób research.
Nie, no.
Został wystawiony. I no to ja poza tym...
No uważam, że jak już gangster sięga po polityka, to musi być już naprawdę bardzo dużej rangi ogólnie.
Ale on, ten minister, robił biznesy i dał dupy, chciał, a on też chciał wydać wyrok na kogoś. Niewiarygodne?
Okej, nie, w to jestem w stanie wierzyć.
Jak chcesz, to sprawdzisz, ej, ja ci podchodzisz krok.
Okej. Ja uważam, że akurat w tym świecie, nazwijmy to legalno, nie wiem, jak to mogę nazwać, live'a mi zdjęli. Legalną polityką też jest dużo przestępstwa. Czasem jeszcze więcej niż w normalnych ludziach.
Stary, no więc tak, mam ci coś powiedzieć, coś, co może powiedzieć, że przesadzam, ale ja zupełnie nie przesadzam. Ja uważam, że ja, no, jeżeli chodzi o etykę i moralność, jestem o wiele lepszy od ministra zdrowia Szumowskiego, który miał te jebane podkrążone oczy i was nawijał wam słodkie kawałki i wydymał na was na 90 milionów. Was, nie mnie, bo ja podatków nie płacę. On udawał owieczkę i was pogryzł, a ja jestem wilkiem. Nikogo nie udaję. Wszyscy wiedzą, że jestem wilkiem i mogę ugryźć. Kto jest wtedy w takim razie moralnie bardziej?
Rozumiem, rozumiem. Wiem, o czym mówisz, że
Wydymał was wszystkich w majestacie prawa.
tych najbiedniejszych, można powiedzieć.
Ej, podatników w majestacie prawa.
Okej. Ty jako wilk pogryziesz wilka, a on jako osoba taka gryzie wszystkich po kolei, nawet tych najmniejszych.
Jako owieczka, ale jeszcze no, przecież ratował życie Polakom, to a zamówił za 90 milionów są respiratory. I gdzie one są?
Nie ma.
A gdzie są?
<laughs> Były na chwilę na Narodowym, ale już ich nie ma, no.
No widzisz.
Tylko iść politykę, iść tylko politykę.
Szczerze, jeżeli z mojego punktu widzenia, to ja, kurde, cholera jasna, to jest dopiero gangster, kurwa. Z niego trzeba brać przykład.
W biały dzień.
1,90 baniek i zobacz. I nie siedzisz.
<laughs> Jeszcze się uśmiecham.
Z mojego punktu widzenia, nie?
Wiem, wiem.
Ale z waszego to powinno was to przerażać.
Pytania od ludzi?
Moment, bo mi tu strasznie dużo leci. Co pan sądzi o lojalności wśród swoich?
To jest rzadkość, ale ja na przykład spotkał zaszczyt, że mam dwóch przyjaciół w swoim życiu.
Ja przepraszam na sekundę. Toaleta jest tak mi ścisnął toaletę.
Że taka lojalność, myślę, że chodzi o taką lojalność, że ja oddam życie za kogoś, a ktoś za mnie. Bo tylko to nie nazywam lojalnością, tylko przyjaźnią. Mam takie osoby, które jak poleci kula, to będę wiedział, że zasłonię swoim ciałem. I jestem pewien, że oni mnie również. Mnie również.
Jakim samochodem jeździ pan na co dzień?
Przy okazji, teraz wejdę na hulajnogę. Na hulajnogę. I od razu mam 3 lata. Od razu dostaję 3 lata. Ponieważ mam zakaz sądowy jeżdżenia pojazdami mechanicznymi, wodnymi, lądowymi i powietrznymi. No nie wiem skąd te powietrzne, bo już nie mam licencji pilota. Nigdy w ogóle w życiu nie miałem prawa jazdy.
Helikopterem może.
Generalnie, tak więc mam zakaz i teraz 3 lata, bo już dostałem wyrok, jak pokazywaliście tego chyba SLAMG na targach, na słupie.
Mhm.
No za to właśnie ten i teraz co, jakbym dostał 3 lata, jeżeli pojadę hulajnogą i mam iść chłopakom przychodzę do Wronek, bez za co? No. Za hulajnogę, no, żenua.
No tak, to już takie mogło być upokarzające trochę.
Ale mógłbym jeździć nielegalnie, ale już mi się to kończy teraz, za 3 miesiące i pierwszy raz w życiu zrobię sobie prawo jazdy.
Mhm. O. A czym wtedy będziesz jeździł?
Już mam, już stoi. To jest również SL, ale nie ten, który teraz rozbiłem na słupie, tylko poprzednia wersja SLA, który stał się klasykiem, naprawdę klasykiem. Ja już taki SL jeździłem kiedyś, też się z nim rozjebałem. Stoi, ale tak przysiągłem sobie, że dopiero wsiądę do niego, gdy będę miał prawo jazdy. Pierwszy raz w życiu.
Co sądzisz o Giorgio? Bardzo dużo tych pytań jest.
A, czy Giorgio, prawa ręka Westerna, a potem udaje, że mnie nie zna. Tak faktycznie naprawdę. No nie znam, ja go nie znam. Ale ja byłem u niego ostatnio dwa razy na live'a i mu nawet wysłałem te parę tipów, powiedziałem, fajnie, podoba mi się ten. Lubię jak ktoś ma dystans do siebie. Aha, z tym Giorgio, ja jestem codziennie w kasynach, nigdy go nie widziałem. Kiedy on chodzi do tych kasyn i wygrywa te siano, nie wiem. To jest jego content, może taki ma content, rozumiesz? Nawet mi się to podoba, no ja mam też dystans do siebie i potrafię sam z siebie się śmiać.
Co oznacza twój skorpion na dłoni?
Ktoś jest uważny.
Bardzo.
No więc nie chciałbym na ten temat rozmawiać. Jest może, nie wiem, ale może wiecie, że niektóre tatuaże w więzieniu coś znaczyły lub znaczą. On coś znaczy. Nie, nie jestem z znaku skorpiona.
Ja teraz mam takie pytanie totalnie z innej beczki, bo zwróciłem uwagę i wtedy się nie odważyłem, teraz się odważę.
Dawaj.
Czy taki twardy facet jak ty, którego nie złamało ani prawo, ani nic w więzieniu, a widzę, że jest dość mocno na skórze, czy ty jakoś odreagowujesz w ten sposób? Czy taki facet twardy jak ty też nie umiesz czasem sobie poradzić z emocjami?
Dobre pytanie, ale to zaraz mogę ci opowiedzieć o tym, że tak dobrze. Na początku jak zaczynałem, wystarczyło, że ktoś miał 1,90 m, porąbał trochę na siłowni i już z samego wyglądu miał respekt. Ogolił włosy na łyso i miał respekt. Ja byłem drobniejszy.
Mhm.
I teraz tak, a to się tak już przedawniło. Ja na początku tych wielkich sterydów chciałem rozpierdolić, a miałem taki fajny sposób. Brałem rurkę zbrojeniową, rurę zbrojeniową, jak te zbrojenki, i waliłem ich tu, w piszczel. Nie w kolano, bo w kolano nie ucelujesz raz na 5 razy, nie wiesz. A tu masz dużą przestrzeń. I kość, jak walniesz tą piszczel, to siada na dupę i wtedy jest mój, każdy. Po chyba piątym takim sterydzie powiedzieli, kurwa, z małem trzeba uważać, bo nie wiadomo, może chwilę.
Jest szalony.
Tak, a te rzeczy już dodatkowo sobie były, jak ktoś mówił, że jest sztywny, to na przykład to, co zostawiłem, to ja wbiłem sobie sam bagnet, patrzyłem mu w oczy i sobie powoli jechałem.
<laughs>
Mówię, myślisz, że jesteś twardy. A tu mam też taką, tu też,
No całe ręce masz, widzę, no.
a innym razem rozbiłem się, bo taki biegłem, tulipana sobie walnąłem. To wszystko po to, żeby udowodnić, że pomimo mojego wzrostu Nie należy ze mną zacierać. Też moją ulubioną zabawą, wiesz co było? Przykładaliśmy tu ręce, rozpalałem papierosa na ostro i rzucałem pomiędzy nas. Obydwóch nas pali tak samo.
Parzyło.
Tak samo ciebie i mnie. Ale ten, kto pierwszy oderwie rękę, przegrywa. Wszyscy, ja nigdy pierwszy nie odsuwam.
<laughs> To jest po prostu...
Ale ten okres już dawno mam za sobą.
Okej.
To było wtedy, żeby zdobyć w hierarchii jakąś tam pozycję. Już w pewnym czasie już wiedzieli, że z małą kanalią nie należy zadzierać. A potem dostałem się już na wyroki, miałem więzienny wyrok, też zjebałem, złamałem jakąś szczękę też.
Okej.
Za karę zostałem przewieziony do Mielęcina. A tak, my to mówiliśmy kamieniołomy, a to tam betony robiono, takie biscypy. I tam nabrałem krzepy, wszystko, moja pozycja już była duża. No i pod następny wyrok na recydywę, nie? Tam się dopiero dzieje.
A za co ci tak naprawdę, za jaki czyn najbardziej ci ludzie szanują? Bo historię wiem, znamy.
Myślę, że nie wiem, ale analizując sytuację, myślę, że to, że jak dostaję po 12, przeważnie uparli się, dawałem, ostatnie dwa razy miałem po dwa razy po 12.
Za jaki czyn?
To, że wszystko biorę na klatę, mówię, prowadź pod celę i nie rozpierdalam się kosztem innych, nie chcę wyjść na wolność, biorę na klatę. Mam odpowiedzialność za własny czyn.
Ale tak stricte jako danego przykładu nie ma, po prostu za całokształt.
Tak, no bo to ja uważam, że skoro robisz to, co robisz, to są dwie opcje. Albo dostaniesz kulkę, albo pójdziesz siedzieć. Prędzej czy później. Jeżeli ktoś myśli, że nie pójdzie siedzieć, to jest idiotą.
Okej, rozumiem. A czy ty właśnie chciałem wytłumaczyć, czy ty możesz naszemu społeczeństwu wytłumaczyć, że twoje lata, w których ty byłeś, a teraz te lata, bo jesteś w jakimś stopniu wzorem dla młodych.
Rozumiem. W moich latach co tydzień telewizja podawała, że jest 15 ciał po bombach, po postrzałach, po bombach między frakcjami w Polsce i między różne, wojna wojnę goniła, wojna zgorzelecka, mnóstwo ciał, Żelelek właśnie. Czasy się zmieniły. Nie ma już tego wszystkiego. Ale czy na pewno?
<laughs> Chciałem trochę innym. Chciałem, żebyś ustrzegł młodzież przed tą właśnie...
Ja ostrzegam ich w ten sposób, że pokazuję na przykład tortury w zakładach karnych, ale pokazałem tylko te tortury, takie odcinek, których sam doświadczyłem. Wyobraź sobie, że największych tortur doświadczyłem za demokracji.
Gdzie powinno być po ludzku.
Tak, a ja pokazuję tortury przed tak zwanym okrągłym stołem i po okrągłym stole.
To największe przeżyłem jednak mimo wszystko już za demokracji. Wtedy wylądowałem w szpitalu nawet nie wiem kiedy. Po prostu opowiedziałem tą historię na odcinku mojego i opisałem.
Okej, no to jak oni na przykład retuszują, nazywa, chowają takie tortury, no bo jak storturują cię w jakiś sposób, to zostają ślady, jak oni to w jakimś stopniu? Jakbyś ty, przykładowo, nie mówimy o tobie, ale jest ktoś, kto byłby w stanie się brzydko mówiąc rozpruć na klawiszach, który go torturował, to jak oni to są w stanie uchować?
Dobra. No i co? No, to sześciu klawiszy powiem, że tak nie było.
Aha.
Bo ja na przykład mówię teraz o celi dźwiękochłonnej, to jest cela w celi.
Tak, no rozumiem.
I tam właśnie de facto nie udowodniono nawet, że mnie pobili. A wiesz dlaczego? Bo nie byłem pobity. Tortura polegała na czym innym. Chcesz wiedzieć na czym?
Na czym?
To obejrz odcinek sobie tortury w zakładach karnych. Mój na YouTubie, za godzinę, to zobaczysz.
Ale to na YouTubie jest normalnie. Okej.
Wylądowałem w szpitalu, potem już nie
No i do tego zmierzam. Wylądowałeś w szpitalu, czyli w miejscu publicznym, gdzie są ludzie, którzy mogą w jakimś stopniu zainterweniować w takiej sytuacji.